a także w wieczerniku naszych dziejów. Odważcie się spojrzeć na swoje życie w jego bliższej i dalszej perspektywie, przyjmując za prawdę to, co święty Paweł napisał w swoim liście do Rzymian. Wiemy przecież, że całe stworzenie aż dotąd jęczy i wzdycha w bólach rodzeniach. Czy nie jesteśmy świadkami tych bólów? Czy nie jesteśmy świadkami tych bólów? Bowiem stworzenie, pisze Paweł, z upragnieniem oczekuje objawienia się synów Bożych. A więc oczekuje nie tylko na to, że uniwersytety i różnego typu wyższe uczelnie, a przed tym średnie, a przed tym podstawowe szkoły przygotują inżynierów, lekarzy, prawników, filologów, historyków, humanistów, matematyków, techników, ale oczekuje na objawienie się synów Bożych. Oczekuje od was tego objawienia. Od was, którzy w przyszłości będziecie lekarzami, technikami, prawnikami, profesorami. Zrozumcie, że człowiek stworzony przez Boga na Jego obraz i podobieństwo jest równocześnie wezwany w Chrystusie do tego, aby w Nim, w każdym z nas, objawiło się to, co jest z Boga, aby w każdym z nas objawił się w jakiejś mierze Bóg.
Pomyślcie nad tym. Wchodząc na szlak mojej pielgrzymki po Polsce, do grobu świętego Wojciecha w Gnieźnie, świętego Stanisława w Krakowie, poprzez Jasną Górę Królowej Polski, będę wszędzie prosił z całego serca Ducha Świętego o taką dla was świadomość, o takie poczucie sensu i wartości życia, o taką przyszłość dla was. O taką przyszłość dla Polski. Proszę was, abyście o to modlili się razem ze mną. I, i niech Duch Święty przychodzi z pomocą naszej ludzkiej słabości. Amen.